Halo, halo, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym materiale ze Stumble Guys. Lecimy sobie z tematem. Jak wiecie, przerzuciłem się na Steama, dlatego nie mamy za dużo pucharków oraz koronek, ale to nieważne. <clears throat> Zaczynamy z grubej rury. Mianowicie mamy na Stumble Passie do odbioru losową rzadką skórkę. Więc zobaczymy, co nam tutaj los dzisiaj przyniesie. Oczywiście zachęcam do zostawienia lajka taktycznego do zasięgu i stój, stój, stój! Kurczę! Ten demon był naprawdę niezły, ale Stumble John też jak najbardziej spoko. I mój plan na dzisiaj mianowicie to będzie również zakup, kurczę, tylko nie wiem, czy albo rzadka skórka, albo straszne koło świąteczne. Zobaczymy, jak to będzie. Przy okazji po tej gierce, w sensie po jednej gierce sobie zakręcimy darmowym spinem. Taki mam zacny plan. I zagrajmy sobie, kurczę, mam tak mało skinów <laughs> teraz po tej zmianie platformy. A zagrajmy sobie tym Stumble Johnem, Stumble Junem chyba tak się powinno poprawnie wymawiać tutaj nazwę tej postaci. No i cóż, patrzymy, co tutaj będzie za pierwsza mapa. Mam nadzieję, że coś takiego prostego na sam początek tego dnia. Dzisiaj czuję, że będzie dobrze, jeżeli chodzi o wynik, więc no mam nadzieję, że tutaj... O, Cannon Climb. Całkiem spoko, całkiem git jest. No i co? I ciśniemy z tematem. Tak mi się wydaje. Dobra, uwaga, uwaga. Hop. Jest git. O nie, najgorzej. Najgorzej na świecie. Dobra. Ja sobie tutaj przejdę jakoś tak obok tego wszystkiego. Dobra. Na tym Steamie jest giga spoko to, że w przeciwieństwie do emulatora Android mogę o wiele łatwiej tą kamerą obracać, więc naprawdę komfort gry jest milion razy lepszy niż tutaj poprzednio, naprawdę. To widzę po samej grze, że tutaj idzie o wiele, o wiele lepiej. No i co? Udało się przejść do kolejnego etapu bezproblemowo, gdzie wcześniej to był no dość spory problem. No i co? Połowa graczy przeszła, połowa odpada. Lecimy z kolejną mapką. No i kolejna mapka. Co my tu mamy? Uwaga, uwaga. Będziemy mieli tutaj... O! Stumble Soccer. Też spoko. Jak najbardziej git. Ostatnio ten Stumble Soccer mi się dość często zdarza, więc... O, możemy wysłać emotkę w końcu, to mi się podoba. Dobra, skupmy się na tej piłce i na tym, żeby zdobyć bramkę. O nie, tutaj ktoś mi sprzed nosa wybił. Dobra. O, tu jest jakaś samotna piłka. Czekajcie, najważniejsze, żeby do naszej bramki ona nie wleciała. To jest jakby priorytet aktualnie. O, tu jest też jakaś samotna piłka. Weźmy tutaj, o. Przepchajmy ją. Dobra, mamy już dwie bramki praktycznie. Jest 2-0. Spoko. I 70 sekund do końca. Jakby kluczowe jest to, żeby też bronić swoje bramki właśnie, tak jak i w normalnej piłce.
O, więc tutaj musimy nabronić właśnie dostępu do naszej bramki również. I uwaga, uwaga, hop, jest, o, jest 5-0. Jest całkiem nieźle, 6-0 jest nawet. No i gitarka, więc myślę, że tutaj na spokojnie powinniśmy wygrać, raczej bez większych tutaj problemów. Zostało 40 sekund, to jest 6-1 i przy okazji mamy taką piłkę wręcz, no, na kolejną bramkę, takiego pewniaka. O, proszę bardzo, <laughs> jest 9-1, więc tutaj raczej nic nam nie grozi, powinniśmy śmiało przejść do finału po raz kolejny. Więc jak najbardziej tutaj dzisiejszy dzień oddaję już z samego początku, że tak powiem. Dobra, hop. Mamy to? Mamy to, tak jest. Jest <laughs> 12-1. No to jest dosłownie pogrom, pogrom, tyle powiem. Dobra, 6 sekund do końca. Dobra, ja tutaj ustawię się na jakieś dośrodkowanie. I bęc, brameczka. Ale to już w sumie nie miało większego znaczenia, bo udało się wygrać. Połowa graczy przechodzi dalej. 8 graczy pozostało. No i zobaczymy, co tutaj nam za mapka się wylosuje na finał. Mam nadzieję, że coś giga fajnego. Tak więc już sprawdzam, co tutaj będzie. Uwaga, uwaga. O, Laser Tracer. To ja lubię, to jest jedna z moich ulubionych map na Stumble Guys. Więc co? Lecimy z tematem. Może dzisiaj się uda zdobyć tutaj koronkę. Życzyłbym sobie tego, naprawdę. Aby obyło się bez jakichś głupich błędów i tym podobnych rzeczy. Tutaj ktoś skórkę od banana rzucił dosłownie. Dobra. Na razie jeszcze nikt nie odpadł, więc git. Op. O, już pierwsza osoba odpadła. <laughs> Powiedziałem to w nieodpowiednim momencie, tak mi się wydaje. Hop. Hop. Jest git. Zostało 4 graczy. Więc no. Zobaczymy, czy tutaj ktoś za chwilę zostanie strącony przez laser, czy może jednak nie. Hop. Hop. Oj, oj, oj. No i znowu, <laughs> znowu na samym końcu. Nie no, ostatnio, jeżeli chodzi o moje szczęście, jest ono kiepskie, ale przynajmniej gramy o wiele lepiej. Dobra, lecimy sobie z darmowym tutaj spinem. Natomiast weźmiemy sobie straszne koło świąteczne, otworzymy po jeszcze następnej gierce. Taki mam zacny plan. No i zobaczymy, co tutaj nam darmowy, szczęśliwy spin da. 5 gemów? A spoko, całkiem spoko. Gemy są zawsze git, więc tutaj się cieszę z tego powodu. No i co? Lecimy sobie z kolejną gierką. Może jakimś innym skinem tym razem.
Zagrałbym Snowmanem, ale nim ostatnio grałem, więc dajmy sobie może po prostu Stumble Jackiem. Czy ja mam coś jeszcze? Nie, tutaj mam jeszcze wszystko poblokowane. No ale nic, trzeba po prostu dużo grać, żeby odblokowywać te rzeczy, bo jakby nie było, mamy też Stumble Pass, więc fajnie by było tutaj, żeby właśnie ten Stumble Pass mieć na dość wysokim poziomie. Jak będzie, to zobaczymy, ale jestem generalnie rzecz biorąc dobrej myśli jak zawsze. Dobra. Spin go round. Lecimy z tematem. Mamy 2 sekundy tutaj do rozpoczęcia. Myślę, czy jakoś tutaj bokiem nie pójść. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, w sensie, czy to był najlepszy pomysł. Zaraz się okaże, ale w sumie tutaj tak bokiem jak pójdziemy, no to jest potencjał jak najbardziej. Czekajcie, jakoś tutaj sobie tak boczkiem pójdziemy. Hop. <clears throat> Omijając te tutaj spowolnienia. No gdzieś sporo tutaj graczy. Widzę, że przechodzi dalej. Ej, ale serio, na tym Steamie... Ojejku. <laughs> Chciałem powiedzieć, że na tym Steamie widzę poprawę swoich umiejętności, po czym oberwałem z tego spinnera. No nie! Najgorzej. Jakoś szybciej się kręci teraz, bez kitu. Dobra, jestem tutaj. Hop. No i dosłownie przed twarzą mi tutaj przejechał chłop. Najgorzej na świecie. No nic. Weźmy sobie, odpalmy straszne świąteczne koło za 90 gemów. Więc zobaczymy, co tym razem nam tutaj wydropi. Uwaga, uwaga. Może piernikowy ludek. Stój. Nie, no nie. O, dobra, lepsze to niż to wcześniejsze. Black Demon zdecydowanie lepsze od tego chyba Clowna, czy co to było. No i to no zdecydowanie. Więc dobra, lecimy sobie z tutaj z kolejną gierką. Mam nadzieję, że tym razem uda nam się coś tutaj lepszego osiągnąć niż w poprzedniej grze. Zdecydowanie. <laughs> Taki jest plan. Mamy tutaj Cannon Climb. Dobra, ścigaj się do mety. Klasycznie tak też zrobimy. Się będziemy ścigać do tej mety. Okej. I teraz hop. No to fajnie. No, niech mnie jeszcze 10 razy to uderzy, będzie git. Dobra, nieważne. Lecimy. Dobra, teraz pełne skupienie. No, fajnie. Okej. Weźmy sobie tutaj jakoś bokiem przejdźmy. Muszę uważać na te głupie armaty. I na to też. Generalnie rzecz biorąc. Dobra.
Żeby mi tej żadna kula nie strąciła. Już tak mało miejsc zostało. No nie, ostatnie miejsce zajmiemy prawdopodobnie. Tak jest. Tak rzutem na taśmę dosłownie. W pewnym momencie się bałem, że ten koleś był jednak szybszy ode mnie. Ale na szczęście się udało przejść dalej, co mnie bardzo cieszy. No i co? Zobaczymy, która mapa będzie tutaj kolejna, co nam teraz się tutaj wylosuje. Oby coś fajnego. Mam taką nadzieję. I co my tutaj mamy? Jungle Roll. No okej, spoko. Może być, jak najbardziej. Dobra, 2 sekundy, jedna, lecimy z tematem. Więc hop. Weźmy sobie po tych platformach, spróbujmy tutaj przejść. Okej. Czy ja zdążę tutaj przed tą ścianką? Chyba nie, chyba muszę iść tak naokoło. Okej. Jest git. Ale w sumie takim sposobem może się uda? Kurczę, nie uda się. Muszę i tak tutaj poczekać. Hop. Ojojoj. Jejku, ledwo co. Ja bym się zdenerwował, jakbym odpadł. W sensie jakbym spadł, ale odpaść chyba tak czy siak odpadnę z tego, co widzę. Chociaż może. Jest jeszcze szansa. Ostatnie miejsce znowu zajęliśmy. <laughs> Jesteśmy w finale. Tyle dobrego, chociaż no już tak ciężko to widziałem, szczerze mówiąc. No ale najważniejsze, że się udało. To już nie rozkminiajmy jak. Najważniejsze, że się udało. No i zobaczymy mapę finałową. Jaka tutaj będzie. O, mamy block dash. Całkiem spoko. Ja na tym block dashu bardzo często gram zbyt pasywnie, więc mam nadzieję, że dzisiaj będzie zdecydowanie inaczej. Dobra, hop. Pójdźmy tutaj pomiędzy te bloki. Okej. Jest git. Jak na razie jeszcze nikt nie spadł. Co w sumie nie dziwi, bo te pierwsze poziomy są proste, chociaż różnie to bywa. Czasem jeden niefortunny ruch i można odpaść w najgłupszy sposób. Dobra, hop. <laughs> Jak na razie tutaj się wszyscy trzymają, jest dobrze. Naprawdę jest dobrze. Oj, oj, oj. Hop. Muszę uważać, żeby nie spaść przez przypadek. W drugą stronę właśnie, tak jak teraz.
Dobra, zostało jeszcze tutaj dwóch graczy. Jest git. I czyżby? Nie, jeszcze jeden został. Gdzie on tu jest? O, tu jest. Jakiś kosmita. No dobra. Skoro trzeba, to trzeba. I uwaga, ojojoj. No i nie, najgorzej. No i znowu, jako ostatni. No niestety, znowu dzisiaj szczęście nie dopisało.